Matko Boska. No. Patrzcie, pokażę wam coś. Mega tragedia się wydarzyła. To jest oczywiście informacja po hiszpańsku.
Widz przesyła 9 zł i 75 groszy.
Takie wiatry są, że drzewa kładzie.
Tak właśnie jest, nic nowego tam nie ma, wszystko już było w sieci.
Zaraz zobaczymy i sobie wyrobimy zdanie. No. Po 100 km na godzinę wiatr wieje. I niestety dzisiaj się przykra rzecz wydarzyła mojej mamie. Bardzo się zdenerwowała i się zestresowała. Bo wysiadając z samochodu zawiał właśnie taki wiatr i jej drzwi wyrwało z auta. No. Zadzwoniła cała zdenerwowana. Wysłała mi zdjęcia, mogę wam pokazać. Ogólnie drzwi się wygięły w drugą stronę i uderzyły w ten, nie? I uderzyły w samochód. No. Tutaj jest to, czekaj. I się te przyczepy tutaj wypierdoliły, nie? No. No. Znaczy całkowicie nie wypadły, ale po prostu się wygięły w drugą stronę i tutaj jak jest chyba ta część od drzwi, tak jakby od strony wewnętrznej, to się jakaś część wyłamała, złamała. No. Masakra. No, mówi, że normalnie, że jakiej, wiesz, bo wysiadała, zawiatr ten wiatr, pociągnęły te drzwi i aż wypadła z samochodu, trzymając te drzwi i próbowała je utrzymać, żeby po prostu nie odleciały te drzwi. Musiało, wiesz, moja mama tam waży z 50 parę kilo i mówi, że była walka mocna i po chwili tam ktoś podbiegł i jej pomógł zatrzasnąć te drzwi, nie? No, masakra, stary. Się rozjebało, się połamało. No.
Luki przesyła 9 zł i 75 groszy. Siema wujek, wyglądasz dziś jakoś szczuplej.
A widzisz, no, bo na treningu byłem. No. Powiedziałem jej, żeby się nie przejmowała, żeby pojechała do mechanika i tam jakaś część się wyłamała czy coś. No wiadomo, że drzwi są całe do lakierowania, czy tam do wyciągnięcia, bo chyba są trochę obite. No szkoda.